Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, wracam, słuchajcie, do tego, na czym znam się najlepiej, czyli do stania na bramce. Załatwiłem sobie robotę w Białymstoku, nie żartuję. Oczywiście mam na myśli partię mistrzów, komentowanie historycznych perełek. No, mam troszeczkę ich na kanale, ale wciąż mało, ponoć. Lud domaga się, lud domaga się kolejnych. Partia z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, która odbyła się w Hamburgu i została rozegrana pomiędzy takimi zawodnikami, pozwólcie, że zerknę na ściągę, Johan Barendregt, <laughs> te niemieckie nazwiska, oraz Rudolf Teschner. Ten czytany jako pierwszy gra bierkami koloru białego. To już kiedyś było, ale przypominam. Partia klasycznie, krótka, aczkolwiek naszpikowana taktyką po sam korek. Siadajcie wygodnie, będzie grana partia hiszpańska, więc z, film z dedykacją dla tych, którzy ten debiut akurat trenują. A, nie trenujcie debiutów. Strata czasu, powiem wam szczerze. Weźcie się lepiej za końcówki. <clears throat> Dobrze. W takim razie wszystko rozpoczęło się od posunięcia cztery, na co Rudolf gra E pięć. Mamy skoczek F trzy z napadem, skoczek C sześć broni, goniec ląduje na B pięć. Słynny de Ruy Lopez, moi drodzy. No jest takie napięcie, no tutaj goniec straszy, że zbije, ale nie do końca chce często zbić. No to warto wyjaśnić to wszystko obroną Morphy'ego. Jak obrona Morphy'ego, to wiadomo, że dobra. Morphy był kozakiem. O ile to ten Morphy oczywiście. Na sześć, no niewygodne pytania padają, tak, w kierunku, kierunku gońca. Musi sobie odpowiedzieć, czy, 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 czy tak, czy tak. No zazwyczaj tu lub tu, nic, <laughs> o, nic innego nie powstaje. Tu wariant wymienny. Dzisiaj arcymistrzowie znacznie częściej preferują gońca cztery, ale na przykład Fischer lubował się w tym wariancie. Tu częściej odbijamy od centrum. Zazwyczaj bijemy do centrum, tak każą trenerzy szachowi, ale tutaj akurat to bicie otwiera gońca, otwiera hetmana i nie można wziąć. Dobra, można wziąć pionka, ale to nie jest wygranie pionka, bo to jest tymczasowe wygranie pionka, jako że słynny wideł po odejściu skoczkiem, bang, po zasłonie, chyba że chcecie się zderoszować na własne życzenie. Mamy taką oto pozycję. Mamy troszeczkę zdrowszą strukturę, ale mówię troszeczkę, bo to są zdublowane piony, ale w kupie. To jest co innego jak zdublowane, izolowane, ok? No i czarny zostaje, op, z parą gońców i prawem do roszady. Wedle mojej opinii czarne są tu lepsze. Więc, no, takie bicie to wiecie, <clears throat> niekoniecznie. Ale po roszadzie już wisi. Ta sama sztuczka nie przechodzi z uwagi na, zaraz zobaczycie na co. Na to. A uważajcie na te otwarte króle w centrumie, bo może być wór. Może być wór. Ależ straszy mnie ten ekspres. Właśnie się uruchomił. No dobra, moi drodzy.
Dwa podejścia tutaj. Nie wolno pozwolić na wzięcie centralnego pionka białym, więc tak, albo F sześć, dosłownie F sześć. Normalnie przed roszadą granie pionkiem z F jest takim aktem samobójczym, natomiast w tych pozycjach można, tak? No, białe nie dysponują białopolakiem, zresztą za chwileczkę będzie, będzie końcówka. Chcecie lub nie chcecie, zobaczcie. Będzie końcówka, tak czy siak, więc tutaj pod końcówkę się już ustawiają, ustawiają czarne. Yy, więc F sześć jest jedną z opcji oraz goniec G cztery. Podwiązuje konia, tym samym zbić nie można. Znaczy przyjdzie teraz ktoś i powie, ale można, tylko się nie opłaca. Jasne. <clears throat> No i tak było w partii, goniec G cztery, tu leci Steel Theory. Właściwie ta cała partia to jest Steel Theory, nie? I teraz pytanie, gracie H trzy czy nie? To jest właściwie odruch wszystkich. W tym momencie jak dostajecie gońca na G cztery, to wiem, że początkujący mówią H trzy gram, to nie może być złe. Mam tempo, jak chcę, to niech zbije, wprowadzi mi hetmana, furtka zawsze dla króla się zrobiła, czy tam królowi, jak to woli. No ale tutaj akurat H trzy jest ruchem teorii, spoko, ale jest problematycznym posunięciem, gdyż mogą bardzo agresywnie kontynuować czarne. Pytanie do Was, pierwszy kulminacyjny moment. Myślimy, czaszkujemy. Co czarny może zagrać na H trzy? No odejść, no okej, no zbić, no okej, no wrócić, no okej, ale to nie są agresywne ruchy. Może zagrać H pięć. Wow! Gambita łapina, moi drodzy. To już nie jest ta pułapka, to jest... Jak ta pułapka się nazywa? South Pole? Nie, North Pole? <laughs> Ta, fishing pole. O, fishing pole. Eee, to jest taka idea, że jeżeli weźmiecie gońca, który wydaje się być za darmo, tak, no bicie, bicie, no to się niestety dzieje źle, gdyż otwiera się linia H, tam gdzie jesteśmy zroszowani, oraz wygania od razu ten ruch skoczka, który jest obrońcą pola H cztery. Co za tym idzie, po prostym odejściu gdziekolwiek, gdziekolwiek hetman przychodzi na H cztery. A jak przed, hetman przyjdzie na H cztery, to jest lipa. Lipa! No nie ma wyjścia właściwie w tej sytuacji już absolutnie żadnego. No można tam niby jakieś furtki robić, tak? Że tu i tu, tylko że teraz dostaniecie G trzy. Tak samo zresztą będzie na F trzy. No i co? No ale dobra, to ja się przestawię tu i nie dasz mi mata. To prawda, na H dwa ci nie dam. Dam ci na H jeden. No nie, no nie wolno na to pozwolić. Jeżeli już w ogóle chcielibyście się bawić w to, no to nie może ten skoczek opuścić tej placówki. No tam się trzeba tłumaczyć, nie? Trzeba się tłumaczyć, więc po H pięć nie ruszamy tego gońca.
No oczywiście przyjdą eksperci i powiedzą, można, ale jak znasz pewną linię do pięćdziesiątego ruchu. No wtedy tak. Dobra, w partii leci, moi drodzy, D trzy. D trzy, żeby zrobić miejsce dla kunia, aby mógł pilnować tutaj po ruchu hetman F sześć. Hetman F sześć oczywiście z napadem tutaj, też bronią białe dwa razy. Atakowane są dwa razy, ale no tutaj grozi zniszczenie struktury. Może problem spory, może nie spory, zaraz wam zresztą pokażę. No i co tutaj grać? Skoczek B D dwa. No taki był plan, żeby pobronić tutaj. W ogóle rozwiązać się z nieprzyjemnego związania i hejo. Skoczek E siedem. No w tych wariacjach skoczek idzie przez E siedem na G sześć. Aha. Aby przyjść na H cztery i dociskać tego gostka. Jeżeli teraz nie rozwiążecie się w porę, w sensie, nie wiem, zagracie jakieś A trzy, H cztery, no to tutaj jest kolejna figurka, która naciska. W tym momencie poszło wieża jeden, żeby być może zbić tutaj i uciekać królem do wewnątrz. No, w sumie nie głupie. Jak mamy czas, to można sobie to przygotować, nie? No, no, no można, wydawałoby się. Mm, ale skoczek G sześć anyway. No to D cztery, zgodnie tutaj z teorią. Wiecie, że to jest cały czas teoria debiutu? To jest niesamowite. Znaczy, to nie jest niesamowite. Zaraz będzie niesamowite. Goniec D sześć. Będą takie groźby. Jakby król stanął kiedyś na H dwa, to będzie strzał ze odsłony, tak zwany. I w tym miejscu białe uznały, że to jest ten moment, to jest ten czas na zbicie. Tak. Yy, najczęściej bitą. Grano też C trzy, grano też skoczkiem na C cztery. To wszystko są spoko ruchy. <clears throat> Tu już można zbić, ale trzeba znać kontynuację. A kontynuacja jest tricky. Zaraz wam pokażę. No H G, H G, wydawałoby się, że jest lipa, tak? No bo znowu skoczek odchodzi, hetman przychodzi na H cztery, ale jeżeli poszłoby to, co planowane było wcześniej, no to już wieża zrobiła miejsce. Nie chodzi o to, że król ma wyjście, tylko skoczki się tu wybronili. Skoczki się wybronili. Ok? Więc zawsze będzie można zagrać na jakiś taki strzał, jakieś G trzy najpewniej. Więc, więc, jak widać, wszystko gra i buczy. Znaczy, gra i buczy. No, wciąż jest pozycja pod presją, nie? Cisną czarne, ale, ale trzymamy to. No i tutaj, co byście zagrali czarnymi? Tak poszło w partii. Jeżeli hetman H cztery, skoczek z D na, na F jeden. Tu teoria mówi jasno i wyraźnie. Lać tego skoczka, kurde bele. Normalnie oddać jakość. I co, można przyjąć? No, w teorii można. Można też zabić G cztery. Co byście wzięli, wieżę czy pionka? <laughs> Pytanie typu podchwyt, nie? Trochę nachwyt też.
No wzięcie wieży kusi, no jednak cała wieża. Ale wzięcie wieży jest niedobre. Od razu ustawia białe w bardzo złej pozycji. Dlaczego? Odciąga króla od F dwa. Bum! I wiecie co? Ten król ma ciasnotę. Długa rolka. Wieża H po grze. Zaraz może być. Wieża E dwa. No tak poszło w partii. Wymiataj mi tutaj z tej dwójki. No tak, tylko pamiętacie, jak mówiłem o gońcu? Że ten król na H dwa będzie podchodził pod Discoveries? O właśnie. I lipa. Lipa. No co? Tutaj możecie zagrać. No możecie zagrać, ale to, to, to was nie uchroni przed śmiercią. Niestety. Nie uchroni was przed śmiercią. W partii poszło, moi drodzy, E pięć na przesłonę, no ale to jest bite, tak? No okej, ale gońca ym, wyłączymy, tego atakującego. Skoczek to jeszcze ma daleko do naszego skrzydła, więc po prostu szacha nie ma i tyle. Skoczek musi to zabić, wydawałoby się. No i co? I zagramy sobie król H jeden, nie? Nic, nic, nic się nie dzieje. <laughs> No dzieje się właśnie, bo długa i... No kurde bele, no skoczek F jeden jeszcze mam. No masz, tylko że ja przejdę po skoczek, no skoczek F jeden, skoczek H dwa masz, nie? Tylko że ja przyjdę G trzy, nacisnę na związaną bierkę. Jakież te szachy są proste i logiczne, <laughs> jak się tak patrzy z boku, nie? No nie, no. No nie, no, mat nie do powstrzymania. Można to odwlekać, ale to nie ma sensu. <clears throat> I wierzcie lub nie, wzięcie tej wieży kłopot. Dosłownie. Tu teoria, <laughs> tu teoria mówi hetman bije G cztery. Mówię wam szczerze. Teoria mówi hetman bije G cztery i wszystko gra i buczy. A? No i tam wieża H cztery normalnie się grywa. Gramy na wymianę hetmanów. Jak wymienią hetmany, to nawet nie powinny, tak naprawdę, nie powinny. No w, w swojej redakcji mogą próbować wymienić, tak? No ale to bierzemy tego hecia. Bierzemy tego hecia i jakby wybroniliśmy się, co nie? W tej wersji. Zawsze gdzieś tutaj będzie można szukać, może jeszcze nie od razu. Czasami jeszcze oddania jakości wchodzą w grę. Więc hetman bije G cztery i hetman F pięć. To jest ta idea, żeby tego hetmana niebezpiecznego ograniczyć. I to dosyć szybko, zanim długa rolka i zajazd. Bardzo agresywny wariant czarnymi, powiem wam szczerze. A pokażę wam coś, co grałem wczoraj z podopiecznym. E, czekajcie, żebym, żebym was nie skłamał, nie chciałbym. A, mm, tutaj koleżka sympatyczny zagrał, wiedział, że to brzydko pachnie i zagrał H cztery. No i można by uznać, że mm, można zbić, zbić i, i zabić, co jest, wydaje się, Ty, hetman się przykleił, nie chce się odkleić, mówię szczerze. Autentycznie, ale jazda. Okej. Okay. Można zabić i wziąć na H cztery. Czy już puści? Puścił. <laughs> Sklejony hetman, super glue normalnie. Tak, i ta pozycja jest ok, no macie pionka, w sensie ona jest ok dla czarnych, tak? Wydaje się spoko, silnik tam mówi, że silnik jeszcze nie wie. No, że jest ten minus jeden, zdrowy pionek więcej. E, ale, żeby było zabawniej, bo co jest, kurde, balans? Po H cztery jest lepsze, hetman F sześć. Nie, no to nie są warunki do pracy, no skleja mi się figura do człowieku kursora. Ajajaj, no dobra, nie będę nagrywał tego filmu ósmy raz, bo to nie ma sensu właściwie. Hetman F sześć z napadem tutaj i ten skoczek tam zmierza, wiesz. No i na przykład partia może wyglądać tak, no idziemy sobie normalnie, bo wiadomo, tu chcemy bronić, żeby F trzy miał wsparcie. Jak się na czas nie odwiążemy, no to strzał, nie? I kolejny, tak jak mówię, napastnik. Może się oczywiście hetmanem E jeden rozwiązać, jakieś wymianki, ale ta pozycja wciąż jest dla czarnych aktywniejsza. Czarne wygrały materiał, no i mają lepszy rozwój, tak, lepszą aktywność, lepszy rozwój. Silnik uwielbia czarne w tej pozycji. Mówi, że jest jeden przecinek trzydzieści. Chociaż to jest mój silnik, nie? Ja tutaj nie zalałem go do końca. To jest diesel, jakby ktoś pytał. jeden dziewięć S D I. Mm, więc przemyciłem, mam wrażenie i też nadzieję, troszeczkę teorii w hiszpańskiej. Pokazałem wam, z czym się je H trzy w wariancie wymiennym. Ogólnie to wariant wymienny jest dosyć miękki, nazwałbym. Dużo więcej opcji i elastyczności macie po odejściu gońcem na cztery, ale to o tym to, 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 to kiedy indziej. No, ładnie tu kurza noga pograł Rudolf. No niestety Johan się przeliczył. Wziął wieżę, która była zatruta? Tak jakby. Dobra, moi drodzy, nie przeciągam. Mam nadzieję, że partia się podobała. Eee, no i co? Pozdrawiam was ciepło i pozdrawiam was serdecznie, klasycznie.